Witajcie w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości 21 lutego 2022. Jak postrzegasz siebie? Czy w ogóle siebie postrzegasz? Kim jesteś? A co, jeśli to ty jesteś w centrum wszystkiego? A co, jeśli życie ci się nie przytrafia, lecz absolutnie wszystkie aspekty tego życia są pełne sensu dla poszukiwania tego, kim jesteś i co możesz zrobić, żeby odnaleźć, poskładać ponownie w jedną całość wszystkie nierozpoznane aspekty siebie. A co, jeśli nie ma przypadków i nie przytrafiają ci się okoliczności, ludzie, zdarzenia, lecz ty sam decydujesz, by je przyciągnąć, by ich doświadczyć, aby móc rozpoznać właśnie te nierozpoznane aspekty siebie. Weźmy przykład. Na przykład rodzina. Bywa, że dorastamy w rodzinie, która z perspektywy czasu wydaje się toksyczna. Spowodowała określone deficyty emocjonalne, mentalne, czasem fizyczne czy duchowe. Czy to przypadek, że taka rodzina ci się przytrafiła, w której cierpiałeś? A co jeśli wybrałeś sobie tę rodzinę Bo pewne nieodkryte aspekty ciebie, czasem kosmiczne, pochodzące spoza Ziemi, domagają się Twojej uwagi, abyś mógł je zobaczyć, przetransformować w miłość i tym samym stworzyć możliwość dla swojego wzniesienia się. Cały wszechświat dąży do równowagi. Cały wszechświat chce być w koherencji, w harmonii, spójny ze źródłem, z wibracją źródła. A życie tak długo będzie stwarzało ci okoliczności, żebyś to rozpoznała czy rozpoznał, dopóki tego nie zobaczysz. Jeśli nie zobaczysz, no odejdziesz, nie przetransformujesz, ale to wcielenie, obecne wcielenie, to jest czas czyszczenia wzorców ze wszystkich wcieleń, ze wszystkich naszych żyć, na ziemi i poza ziemią. Rodzina, którą sobie wybraliśmy, uwypukla aspekty nas, które są dobre i piękne i które są odbiciem naszego cienia. I tym należy się przyjrzeć, je ukochać, zintegrować. Popatrzmy na inny aspekt życia. Praca, znajomi, różne sytuacje, które się nam przytrafiają, również zdrowie lub jego brak. Wszystko krzyczy o uwagę. Jeżeli jest dobre, piękne, harmonijne, cieszmy się, celebrujmy to. Jeżeli jest chore, toksyczne, boli, spytajmy, jaki aspekt nas, nie aspekt na zewnątrz, nie inni ludzie, nie zło tego świata, tylko jaki aspekt nas samych woła o uwagę. Kim jestem w tym nowym zdarzeniu, czy w tym zdarzeniu, które się dzieje.
Spójrzmy na kolejny aspekt. Pogoda. Czy możliwe jest, że nasza świadomość, aspekt nas jest tak potężny, że stwarza pogodę, stwarza zaburzenia klimatyczne? Moja odpowiedź brzmi tak. Nasza świadomość, nasza boska świadomość znowu domaga się uwagi. W tym przypadku, jakim aspektem albo czego aspektem mnie samej, w jakim obszarze jestem reprezentowana przez wichurę? Zawirowania w świadomościach ludzkich na Ziemi powodują zmiany pogodowe. Niezależnie, czy są one sterowane, czy manipulowane przez kogokolwiek, na przykład różne eksperymenty. To ciągle i ciągle jest ludzka świadomość. Różne jej pokłady, różne jej warstwy, obszary tej świadomości. Pamiętajmy, że świadomość indywidualna nie jest oddzielona od kolektywnej, globalnej. Teraz na Ziemi budzą się ludzie i powstają zawirowania w przestrzeni. Dla mnie jest to wichura, która obecnie przetacza się nad Polską i nad Europą, czy inne zmiany klimatyczne. A co, jeśli możliwe przebiegunowanie Ziemi, o którym mówi się już od kilku lat, również nie jest osobne od nas, lecz jest związane z naszą ludzką świadomością? Jeżeli będziecie chcieli coś więcej przeczytać na temat możliwego przebiegunowania czy przebiegunowania Ziemi, przebiegunowania biegunów magnetycznych Ziemi, napotkacie zawsze taką kolejność. Ziemia się przebiegunowała, albo nastąpiło przebiegunowanie, albo bieguny zamieniły się, północny z południowym, magnetyczne, co spowodowało różne katastrofy na Ziemi, w tym wyginięcie całych gatunków zwierząt, a nawet być może jakiejś cywilizacji ludzkiej. A co, jeśli jest odwrotnie?
A co jeśli to ludzka świadomość spowodowała przebiegunowanie Ziemi? Lub ludzka świadomość w połączeniu ze świadomością Matki Ziemi spowodowała przebiegunowanie? Moim osobistym zdaniem. Dokładnie tak właśnie jest. Przebiegunowanie już trwa od dłuższego czasu i jest związane ze świadomością ludzką. W tym kontekście nie ma nic przypadkowego. Wszystko stwarzamy sami. My, czyli kto? My, czyli świadomość, samoświadomość. Ja, świadomość boska, rozumiem i wiem, że stwarzam wszystko. Wybieram moje doświadczenie. Jeżeli nie zgadzam się z tym, co wybrałam, to znaczy, że nie postrzegam siebie jako istoty stwarzającej, jako istoty boskiej, tylko przedmiot w dziele stworzenia, nie podmiot. To, nad czym powinniśmy się pochylić, to jest praca ze sobą, z własną świadomością, aby w tej naszej poszerzonej świadomości mieściło się stwarzanie, brak przypadkowości, wolny wybór. Abyśmy rozumieli naszą rolę. My jesteśmy w centrum wszystkiego. To, jakie życie masz, jest wynikiem stanu Twojej świadomości. I to zmieniaj. Przytulając, akceptując, integrując wszystkie swoje aspekty, również te nierozpoznane. Intencja. Integruję wszystkie aspekty siebie, te świetliste i te pochodzące z cienia, aby mogły wibrować na poziomie miłości, którą jestem.
A jutro zapraszam 22 lutego na kurs online Przebudzenie Kryształowej Atlantydy. Kurs dla każdego, kto poczuje ten poziom wibracji. Tam też będziemy integrować nierozpoznane do tej pory aspekty siebie. Do usłyszenia.